Siemano, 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 witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. I jak ja tutaj powoli będę odpakowywał tego boksa i wam tłumaczył za chwilę, na czym polega ten odcinek albo te dwa odcinki, to opowiem wam, żebyście zapoznali się z opisem tego filmu. Wrzuciłem na sklep nowe Pokegem Boxy z naprawdę bardzo ograniczoną ilością i z naprawdę bardzo fajnymi dropami w środku, więc możecie się z nimi zapoznać. Dodałem te zdjęcia, co można w nich trafić. No i myślę, że naprawdę warto się z tym w opisie mojego filmu zapoznać. Jak i zapraszam was serdecznie na event, który odbędzie się szóstego maja we Wrocławiu, Polish Card Show. Obecność obowiązkowa, będzie się można ze mną spotkać, pogadać, zbić pionę, zabierzcie swoje karty na wymianę, potradować, zagrać z Dominikiem T C G, a jeżeli z nim wygracie w karciankę, to zgarniecie nagrody, spotkać się również z Jakubem, ale tak jak mówię, wszystko jest w opisie tego filmu, więc w wolnej chwili lećcie do opisu tego filmu i zapoznajcie się ze wszystkimi informacjami. A jeżeli chodzi o ten odcinek, na czym to będzie polegało? Dzisiaj otworzymy sobie booster boxa Scarlet and Violet, czyli trzydzieści sześć boosterów, a na następnym odcinku otworzymy sobie trzydzieści sześć sleeved boosterów i zobaczymy, co tutaj wygra, co lepiej tutaj sobie drapnąć, czy sleeved booster, czy może jakiś pojedynczy booster. No ja jestem bardzo ciekawy, jaki będzie wynik, a wy możecie w komentarzu teraz napisać, co według was wygra, booster box czy trzydzieści sześć sleeved boosterów. Ja już z przyzwyczajenia w ten sposób sobie to zrobię. No i rozpoczynamy ten maraton openingu. Zaczynamy od kodu dla was. Drugi booster. Te Pokemon Box naprawdę fajne mi wyszło. Ogromne pudła. W drugim boosterze Koraidon. No, nie powiem, że nic, ale Koraidon. Trzeci booster. No, ja jestem bardzo ciekawy, jak będą dropiły sleeved boostery. trzydzieści sześć sztuk. Zrobimy booster boxa sleeved boosterów. No bo tutaj to na razie tak średnio bym powiedział. No na pewno coś tu będzie. Chociaż nie wiem, czy teraz tego nie, właśnie nie zaczarowałem, że nie będzie. No ja liczę na Miriam. Miriam zawsze spoko. Chociaż już mam to, nie powiem, powtórka by się przydała.
Nie lubię tak otwierać. Jak dużo otwieram i długo nic nie wpada, to bez kitu nie lubię tego. Tu coś jest. I jest to Jacku. Trafiamy Jacku. Miło cię, Jacku, widzieć. Proszę bardzo. Ale my szukamy dalej. I tutaj widzę, że jest kozacki Slowpoke. To jest w ogóle bardzo fajna karta. Lubię karty, w których koszulki rebelowskie Long Plus Premium. Premium. Patrzcie, jaka gruba paczka, a ich jest tutaj setka. Ja mam takie pudełeczko, robię sobie tak. I koszulki są gotowe. To na podłogę. Później będziemy się tym martwić, zbierać, sprzątać. Na razie schowajmy Slowpoke'a. Już wam powiem, dlaczego ten Slowpoke mi się tak podoba. No bo patrzcie, to jest ładna, czysta karta i tylko wystaje tutaj ten Slowpoke. Nie wiem dlaczego, ale tak mi się podobają takie karty. Pusty. Gardevoir E X. Bardzo dobry E X. A będzie grywalny. Dobra, lecimy dalej lewą stronę. Szczerze wam powiem, że już się nie mogę doczekać tych śliwek. Mam nadzieję, że wy też. Tu coś jest? Team Star Grunt. No to na razie tutaj trenerami nam sypie, ale bardzo ładny centering. Czyli w następnym podropie, jak widać, nic nie ma. Również pusty. No i trzeci. Czyli dropnęło i teraz jest trzeci. I też nic nie ma. Nie za szybkie tempo dla was? Może teraz zaczarujemy. Kodzik. Energia. No i w sumie to można odwracasz i otwierasz. No to jest booster dla youtubera. Tu nic nie trzeba przykładać. Kodzik. Energia. Odwracasz.
Tatsugiri, Paumo, Miraidon. Zaraz cała lewa strona będzie otwarta. Dobra, mamy całą lewą stronę za sobą. W lewej stronie Jacku, Team Star Gun, Gardevoir, Slowpoke, Koraidon. No więc mam nadzieję, że prawa jest trochę bardziej napchana dropami. No i tu zaczynamy już od razu od dropu. Toedscool. No i teraz prośba, żeby nie zwalniać tempa. Prośba, żeby tu też było coś grubego. Dobra, może być Gardevoir chociaż, albo Miraidon, bo mi się podoba też. To jest chyba E X jakiś. Tak, Iron Treads. No dobra, to już za E X-y już podziękuję. Już, mi, już nie chcę E X-ów. Coś innego teraz poprosimy. Dobra. Tu trzeba trochę sprzątnąć, bo już się nie mieści. Tu coś jest. Arcanine E X. To jest ten ładny. Z teksturką. No ale prosiłem, żeby E X-ów już nie było. A tu cały czas dają te E X-y. Ładnie ta mata z Marnie fituje do openingów. O, Basic Energy. Walcząca. Czyli złotko nasze z tego boksa to taka energia. Trochę pochowam w koszulki. No jeszcze trochę boosterów zostało, więc jeszcze trzymajcie kciuki, jeszcze nie puszczajcie ich. A po filmie wszyscy do opisu. Lecą. Nie wiem, ile tych boosterów zostało. Już raczej niedużo. A ile jest dropów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No to tak jeszcze ze trzy, cztery byśmy chcieli jakieś fajne. Jakąś Miriam. Najchętniej.
No taki sobie ten box. No. Nie mówcie, że taki sobie, jak jeszcze są boostery. Bo tu coś jest. Miraidon. Lepszy Miraidon niż nic. Oinkologne. Dużo tej świni też jest. Co chwilę ta świnia mi się trafia. Tu coś jest. Sandał. Sandałów bardzo mało trafiłem. Naprawdę sandałów malutko jest. Dobra, są trzy. No i pytanie, czy coś w tym boksie jeszcze będzie. Cztery boostery. Dwa boostery. Ale sprzątania. No i last booster. I pusty. Czyli dobrze policzyłem. Miraidon E X, Oinkologne, Sandał, Toedscool, Iron, Arcanine, Basic, Jacku, Team Star Garde, Slowpoke i Koraidon. Takie mamy dropy z Booster Boxa, więc na następnym odcinku otworzymy trzydzieści sześć sleeved boosterów. Zostawcie suba i koniecznie łapę po odcinkiem i widzimy się na kolejnych odcinkach, a wy lećcie teraz do opisu zapoznać się ze wszystkim, co tam dla was zamieściłem. Trzymajcie się, no i cześć!